Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem w miejscowości Oblęgorek. Przed nami Aleja Lipowa. I faktycznie lipy są, które teraz akurat aktualnie kwitną. Widzę mnóstwo pszczół. I idziemy dzisiaj w kierunku rezerwatu Barania Góra. Będziemy przechodzili obok Muzeum Henryka Sienkiewicza. Wzdłuż Alei Lipowej jest zrobiona ścieżka edukacyjna. Po prawej stronie mamy pałacyk Henryka Sienkiewicza. A my idziemy gdzieś tam. Ale piękne modrzewie. No i tu jest piękny widok. Pałacyk Henryka Sienkiewicza. My idziemy dalej. Ta ścieżka edukacyjna widzę, że się ciągnie tutaj w tą stronę. Wejście do pałacyków i wjazd obsługi po prawej stronie. A przed nami jest restauracja i stadnina koni.
A to oto cel naszej wycieczki, rezerwat przyrody Barania Góra. Po drodze jeszcze będziemy mieli park linowy. A po lewej stronie mamy leśniczówkę, a my wchodzimy tam w głąb tego wąwozu. Ile tu jest na gałęzi, które pospadały po tych silnych wichurach ostatnio. Zresztą nadal wieje. No i mamy rezerwat. Rezerwat przyrody Barania Góra. I tu mamy dwa wąwozy, jeden z prawej strony. Tu idzie ścieżka wydeptana, a tu kolejny. Co my tu mamy? Strzałki, że tu jest ta ścieżka edukacyjna. Aha. Buk pospolity. No i dochodzimy do pewnego miejsca. Na pewno miejsca wypoczynku. I jaki to ptak? Proszę.
Musimy zobaczyć, gdzie jest czerwony szlak, bo jesteśmy teraz na czarnym i musimy tu skręcić, ale tu póki co na razie nie widzę. Mamy tu kolejne rozstaje dróg, ale my na razie póki co tam nie idziemy. No i tu jest jakaś ciekawostka. No właśnie, to w tym miejscu jest skrzyżowanie szlaków. Czyli my tak, szliśmy teraz czarnym i tu w prawo i w prawo skręcamy na czerwony. Aha, a czarny idzie w lewo. Czyli my tam, o, widać oznakowanie. Idziemy do góry, do szczytu. Słuchajcie, najprawdopodobniej to jest właśnie szczyt Baraniej Góry. Tylko nie ma tego oznakowania. Choć się mogę mylić, także pójdziemy poszukać. Jestem w rezerwacie Barania Góra. Na szczycie tej góry. Co prawda nie ma tego oznakowania tutaj. No cóż, wracamy. I teraz mamy z górki. Wracamy na parking pod szkołę. Piękne miejsce, proszę zobaczyć.